Witam serdecznie, Michał Miłowski, RugMag. Słuchajcie, nadszedł ten dzień długo wyczekiwany, nie tylko przeze mnie, nie tylko przez Kamila, ale również przez wielu klientów, którzy się dopytywali o to. Czyli RugMag wprowadza od dzisiaj do oferty nowy preparat o nazwie Odor Stop. I jak się domyślacie, jest to preparat do neutralizacji nieprzyjemnych zapachów. Zapraszam na film. I od razu na wstępie chciałem zaznaczyć, że Odor Stop to nie jest preparat przeznaczony wyłącznie do usuwania nieprzyjemnych zapachów moczu. On jest ogólnie przygotowany do tego, żeby usuwać wszelkiego rodzaju zapachy organiczne, takie właśnie jak mocz, jak pot, jak wymiociny, jak kał, jak zapach stęchlizny, jak zapach potu, jak zapachy takie pozwierzęce i zapachy rozkładu biologicznego. Czyli to wszystko, z czym boryka się cała branża czystości. Odor Stop nie tylko stworzyliśmy do usuwania nieprzyjemnych zapachów na naszych pralniach dywanów, ale również będzie skuteczny i świetnie się sprawdzał we wszelkiego rodzaju pralniach wodnych czy chemicznych. Tak samo świetnie sprawdzi się przy firmach, które piorą tapicerkę meblową i mają też te same problemy, lub tapicerkę samochodową, ale również świetnie sprawdzi się w gospodarstwach domowych, w których są zwierzęta. Jeśli prowadzisz pralnię wodną czy chemiczną, możesz rozszerzyć paletę swoich usług o usuwanie nieprzyjemnych zapachów właśnie z różnego rodzaju części garderoby, ale przede wszystkim takie pozwierzęce, bo wiemy, że ludzie przynoszą i derki, i czapraki od koni, przynoszą budki takie od zwierząt, od piesków, kotków, czy legowiska, czy nawet koce. I najpierw spryskujemy sobie Odor Stop, oczekujemy odpowiednią ilość czasu, a jest to zaledwie między 10 a 20 minut i następnie przeprowadzamy swój standardowy proces prania. Mamy wtedy gwarancję, że usuniemy nieprzyjemny zapach. Teraz tak będzie bardzo ekspercko i sobie to przeczytam. Słuchajcie, ponieważ Odor Stop oparty jest na związkach z grupy czwartorzędowych soli amonowych QAC. A przekładając to na język ludzki, są to po prostu substancje aktywne, które zabijają bakterie odpowiedzialne za powstawanie nieprzyjemnego zapachu. No a jeśli zabijamy bakterie, usuwamy przyczynę problemu. To nie jest perfum, to jest po prostu <laughs> technologia.
Na ten produkt wiem, że wiele osób czekało długo. My też na niego długo czekaliśmy, ponieważ go długo testowaliśmy. Nie chcieliśmy wypuścić na rynek produkt, który trochę działa albo jest po prostu drogi i działa. Chcieliśmy wprowadzić produkt, który naprawdę działa, jest uniwersalny, naprawdę usuwa zapach, no i jest w dobrej cenie. Dlatego tyle to trwało. Ja go testowałem na pralni w Poznaniu, Kamil go testował na pralni w Wyszkowie, też go testowały inne osoby i stworzyliśmy właśnie produkt Odor Stop, który od dzisiaj wprowadzamy na rynek i jesteśmy naprawdę z niego dumni. Powiem Wam szczerze, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu wprowadziłem na rynek podobny produkt do usuwania nieprzyjemnych zapachów. To były inne czasy, inne warunki na rynku. Przez ten czas się sporo zmieniło, dlatego razem z Kamilem, bazując na moim 26-letnim doświadczeniu w praniu dywanów, Kamila 20-letnim doświadczeniu też w praniu dywanów i paroletnim doświadczeniu w praniu odzieży i w pralni wodnej po prostu, postanowiliśmy, że wprowadzimy na rynek produkt, który będzie 40% tańszy niż to, co znacie do tej pory, bardziej uniwersalny, bardziej skuteczny i o wiele, wiele prostszy w zastosowaniu. Bo to nie jest przypadek, to jest po prostu ewolucja. Idziemy do przodu. Ale Odor Stop to nie tylko produkt dla profesjonalnych firm. Odor Stop to również produkt dla właścicieli zwierząt. Szczególnie mamy tutaj na myśli szczeniaki, które w okresie nauki załatwiania się robią to po prostu w waszych domach i ten preparat pozwala też na naukę tych zwierząt, ponieważ jeżeli tylko umyjecie podłogę, a często mocz dostanie się jeszcze w fugi, zwierzęta to doskonale wyczuwają i ponownie będą się załatwiały w tym miejscu. Natomiast jeżeli użyjecie w odpowiedni sposób tego preparatu, to skutecznie wyeliminujecie ten zapach, nawet zwierzęta nie będą go czuły i spowodujecie, że edukacja będzie tego stworzenia o wiele prostsza i myślę szybsza. Cena to 298 zł netto za 5 litrów tego produktu. Tak jak to widzicie, jest to, z tego co wiem, bardzo mocna propozycja, bo jest to około o 40% taniej niż propozycja konkurencji. No a przy tym jest naprawdę bardzo wydajny, bardzo skuteczny i bardzo uniwersalny.
Ale to dopiero początek, bo oczywiście nie zostawię Was tylko z ofertą produktu i radźcie sobie sami. W kolejnym filmie pokażę Wam wszystko, co jest związane z tym preparatem, jak go dozować, w którym miejscu, w jakiej ilości, w którym momencie, jak to zrobić na dywanach grubych, jak to zrobić na dywanach cienkich, ile czasu to wszystko trwa, jak to zrobić na tapicerce meblowej, jak to zrobić na tapicerce samochodowej oraz też dla klientów indywidualnych do użytku domowego, jak przygotować konkretny roztwór, jak go dozować i jak usuwać te nieprzyjemne zapachy z powierzchni w Waszych domach. Także zapraszam już na kolejny obszerny poradnik o Odor Stop. Pozostaje mi podziękowanie za to, że dotarliście do tego miejsca. Zapraszam Was serdecznie na nasz sklep internetowy www.rugmag.pl, gdzie oczywiście w zakładce chemia znajdziecie ten produkt, znajdziecie też inne produkty z naszej oferty i tam w wygodny i bezpieczny sposób możecie sobie kliknąć, kupić, zapłacić i wybrać sobie formę wysyłki. Resztę już zrobimy za Was. Także jeszcze raz zapraszam na stronę i zapraszam na kolejny film z poradnika, jak używać i jak stosować Odor Stop. Pozdrawiam, cześć.